Posiadanie własnego gospodarstwa rolnego to w dzisiejszych czasach może być droga do sukcesu lub bankructwa. Nie ma co do tego ogólnej zasady. Zarobki rolnika w Polsce nie są zbyt duże, ale według danych pochodzących z GUS-u zarobki rolników indywidualnych co roku rosną o około pięćset złotych. Rolnik to jeden z tych zawodów, dzięki którym funkcjonuje gospodarka, a w szczególności przemysł spożywczy. Uprawa roślin to bardzo ważna gałąź rolnictwa. Bywa ona opłacalna dla rolników posiadających duże, wielohektarowe gospodarstwa oraz odpowiedni sprzęt przystosowany do pielęgnacji roślin, ich ochrony przed różnymi szkodnikami oraz do zbiorów. Okazuje się jednak, że istnieją również rośliny, których uprawa będzie opłacalna na terenie mniejszych gospodarstw. Własne gospodarstwo rolne to szansa dorobku, aczkolwiek osoby początkujące muszą jednak pamiętać, że to, ile zarabiają rolnicy, zależy od wielu czynników. Na zarobki rolnika wpływa nie tylko profil działalności, ale także miejsce zamieszkania. Znaczenie ma również wielkość plonów, ilość posiadanej ziemi czy możliwości technologiczne. Praca w rolnictwie jest czasochłonna, ale też kosztowna, dlatego rolnicy mogą korzystać ze wsparcia. Dofinansowania przeznaczone są na utrzymanie produkcji upraw oraz zwierząt hodowlanych. Według najnowszych szacunków dopłaty dla rolników w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będą wyższe niż w roku poprzednim. Jak podaje portal let grow shop kropka p l, według danych analitycznych indywidualnych gospodarstw rolnych za jednego hektara średnie zarobki oscylują na poziomie około czterech tysięcy złotych brutto miesięcznie. Co sugerują artykuły rolnicze w internecie w sprawie uprawiania roślin i co warto uprawiać, aby osiągnąć jak największe zyski oraz aby zebrane rośliny nie zalegały w magazynach? Jakimi roślinami warto się zainteresować? Zanim odpowiem Wam na te pytania, zachęcam do subskrypcji kanału Rolnictwo. Znajdziecie tutaj przegląd najważniejszych wydarzeń z całego tygodnia, które mają realny wpływ na branżę rolniczą. Jak kształtują się ceny w skupie i jak wyglądają najnowsze prognozy plonów. To tylko ułamek pytań, na które znajdziecie odpowiedzi. Zapraszam do subskrypcji. W dzisiejszych czasach prowadzenie biznesu w rolnictwie staje się coraz bardziej wymagające. W związku z obecną sytuacją na rynku w odcinku nie podejmujemy tematu zbóż. Warto jednak zauważyć, że istnieją rośliny aktualnie, które mogą okazać się opłacalnym rozwiązaniem dla rolników. Jednym z takich pomysłów może być uprawa drzewek ozdobnych. Drzewka te ze względu na swoje walory dekoracyjne cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem wśród konsumentów. Wiele osób jest skłonnych zapłacić bardzo duże sumy za zdrowe, odpowiednio poprowadzone drzewka bonsai. Specjalizacja w tej dziedzinie może okazać się rentowna, ale wymaga dużo cierpliwości. Osoby uprawiające drzewka mogą połączyć swoją działalność z prowadzeniem oficjalnego sklepu, co pozwala na budowanie relacji z odbiorcami towaru i płynne reagowanie na zmieniające się potrzeby klientów. Innym interesującym pomysłem na uprawę są szparagi. Te smaczne warzywa wracają do łask Polaków i cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
Istnieje szereg dań, w których szparagi są jednym z głównych składników. Jednakże uprawa szparagów wymaga nieco większej liczby hektarów. Każda osoba, która planuje uprawiać szparagi, musi przede wszystkim uzbroić się w cierpliwość. Niestety, pierwsze zbiory szparagów są możliwe dopiero w trzecim roku po posadzeniu. Jednak warto pamiętać, że uprawa ta może przynieść zyski przez ponad kolejne piętnaście lat. Wbrew pozorom zysk można również zdobyć w uprawie ziół, które stanowią świetną alternatywę dla warzyw. W tym przypadku wystarczą plantacje o niewielkich rozmiarach, które z czasem mogą przekształcić się w większe gospodarstwa. Na początek warto spróbować z większą ilością gatunków, w celu przekonania się, które z ziół rozwijają się najlepiej w posiadanym rodzaju gleby. Na polskim rynku spożywczym sprzedaje się blisko sto gatunków tego rodzaju roślin, a zatem wybór jest niezwykle szeroki. Za najbardziej opłacalne uznaje się bazylię, melisę, koper włoski oraz kminek. Najprostsze w uprawie są przystosowane do naszych warunków pogodowych lubczyk, rumianek, mięta oraz dziurawiec. Należy pamiętać, że każde z ziół posiada nieco inne wymagania co do warunków glebowych, nasłonecznienia i nawadniania. Dobrym gatunkiem do uprawy w polskich warunkach klimatycznych mogą być również pokrzywa, skrzyp, rumianek, prawoślaz lekarski, malwa czarna, szałwia, kolendra, kozłek lekarski, arcyngiel, chaber bławatek, jasnota purpurowa, werbena lekarska, mydlnica czy lawenda wąskolistna. Wszystkie z nich są szeroko wykorzystywane w przemyśle gastronomicznym, kosmetycznym lub farmaceutycznym, zatem nie będziemy mieli problemu ze zbytem plonu w dobrej cenie rynkowej. Przy uprawie ziół na większym areale warto jednak zaopatrzyć się w specjalistyczną suszarnię, aby zapewnić dobrą jakość surowca. Opłacalność rolnictwa może być również wysoka dla gospodarzy, którzy zdecydują się na uprawę różnych owoców, takich jak na przykład porzeczki, aronia, maliny albo truskawki. Co prawda wymagają one sporych nakładów finansowych i dużej siły roboczej, a do tego na pierwsze plony trzeba poczekać. Przy gospodarstwach o sporym areale takie uprawy mogą jednak przynosić spore zyski, pod warunkiem dbania o jakość owoców i o ich prawidłową pielęgnację. Jeśli więc ktoś nadal zastanawia się, co warto siać na polu, to warto pomyśleć o borówkach amerykańskich. Mogą przynosić spore dochody nawet przy stosunkowo małej ilości posiadanego terenu. Jest to roślina, która sprawdza się doskonale w krajowych warunkach. Innym popularnym owocem jest malina, która sprzedawana na potrzeby przetwórstwa stanowi bardzo rentowny biznes. Jest to jednak roślina bardziej kłopotliwa w uprawianiu, ponieważ bywa narażona na ataki wielu odmian szkodników i wirusów. Najwyższy wzrost opłacalności upraw owocowych nastąpił w odniesieniu do borówki wysokiej. Rośnie zapotrzebowanie na krajowym rynku. Na duże zyski mogą liczyć także eksporterzy. Największe plantacje borówki znajdują się w województwach zachodniopomorskim, pomorskim, podlaskim i lubelskim, gdzie tradycja upraw owoców jagodowych jest pielęgnowana od lat.
Uprawa warzyw opłaca się głównie na dużych gospodarstwach. Za najbardziej dochodową roślinę od lat uważa się przede wszystkim czosnek. Cena za główkę jest relatywnie wysoka i stała, a jego uprawa niewymagająca i pewna. Przynosi on zdecydowanie największy zysk w przeliczeniu na jeden hektar uprawy. Nawet na małych uprawach o wielkości kilku arów czosnek może być świetnym źródłem dodatkowego dochodu, a na dużych gospodarstwach umożliwia wypracowanie naprawdę stabilnego zysku. Duża popularność czosnku w Polsce sprawia, że żaden rolnik nie powinien mieć problemów ze znalezieniem rynku zbytu na to warzywo. W zależności od odmiany i warunków uprawy można uzyskać plon czosnku jarego w wysokości czterech do sześciu ton na hektar, a czosnku ozimego od pięciu do piętnastu ton na hektar. W Polsce są sprzyjające warunki do uprawy czosnku, dlatego też wzrosło zainteresowanie uprawą tej rośliny, zarówno w produkcji towarowej do spożycia na świeżo i dla przemysłu oraz w uprawie amatorskiej, w ogrodach przydomowych oraz na działkach. Czosnek sadzony wiosną zbieramy w sierpniu w momencie zasychania liści. Warto dodać, że za opłacalne warzywa uznaje się również takie, które są chętnie wybierane przez polskich konsumentów. Pod tym względem od wielu lat w Polsce króluje ziemniak. Jest to warzywo, które najczęściej trafia na polskie stoły pod różnymi postaciami. Każdy, kto nie wie, co warto sadzić, powinien zwrócić szczególną uwagę na ziemniaki, na które zawsze można znaleźć kupców oferujących odpowiednie ceny. Ziemniak jest warzywem trwałym, które może być przechowywane przez długi czas bez ryzyka zepsucia oraz bez konieczności zapewniania żadnych specjalnych warunków. To w połączeniu z dużym zapotrzebowaniem na ziemniaki sprawia, że warzywo takie jest bardzo dobrym wyborem dla rolników poszukujących opłacalnych upraw. Wśród innych wysokodochodowych roślin warto wspomnieć o grzybach egzotycznych. Doskonale w uprawie sprawdzą się boczniak ostrygowaty i twardnik japoński. Ich cena rynkowa jest także bardzo dobra, a ze względu na walory smakowe i zdrowotne nie brak chętnych do ich zakupu. Czy mimo tylu wyzwań i przeciwności, jakie aktualnie występują w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, prowadzenie gospodarstwa rolnego nadal jest opłacalne? Odpowiedź nie jest jednoznaczna i zależy od wielu czynników. Warto jednak zauważyć, że rolnictwo nadal pozostaje bardzo ważnym sektorem gospodarki, a zapotrzebowanie na produkty rolne zawsze będzie. Co więcej, w ostatnim czasie rolnictwo zyskało na popularności, a klienci coraz częściej wybierają zdrową żywność pochodzącą z lokalnych źródeł. Dajcie znać w komentarzu, co wy uprawiacie i czy posiadacie ziemię i gospodarstwo rolne, czy raczej mały ogródek na publicznej działce. A może właśnie szykujecie się do zasadzenia czegoś na waszych miejskich balkonach? Przejrzę wszystkie komentarze, dajcie znać. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!